Witam Was na wirtualnej lekcji wychowania fizycznego. Co będzie nam dzisiaj potrzebne? Rakietka do tenisa stołowego, piłeczka do ping-ponga oraz cztery białe kartki A cztery. Oczywiście te kartki możecie sobie zastąpić kolorową ulotką ze sklepu, gazetą, książką, to co macie w domu. Co będziemy, moi drodzy, dzisiaj robić? Jakiś czas temu pokazywałam Wam ćwiczenia podbijania piłeczki. Dzisiaj będziemy te ćwiczenia kontynuować. Popatrzcie. Podbijam piłeczkę i przechodzę z kartki na kartkę. Popatrzcie. I teraz powracam do tyłu. Staram się, aby piłeczka mi nie spadła. O! Jeśli piłeczka spadnie, to zaczynam od nowa. Teraz popatrzcie, robię przysiad. Na każdej kartce wykonuję dwa przysiady. I drugi przysiad. I wracam. Znów wykonuję przysiad. Dobrze. Kolejne ćwiczenie, moi drodzy. Idziemy slalomem, podbijając piłkę. Popatrzcie. To samo ćwiczenie w wersji uproszczonej. Trzymam samą rakietkę, tak jakbym podbijała bez piłeczki i przechodzę slalomem. I popatrzcie, teraz z piłeczką.
Dobrze. I ostatnie z naszych ćwiczeń, moi drodzy. Staję z boku, po prawej stronie mam rozłożone kartki. Odbijam piłeczkę i próbuję stopą dotknąć kartki, cały czas podbijając piłeczkę. I wracam. To były proste ćwiczenia, moi drodzy, z kartkami. Teraz pokażę Wam jeszcze kilka ćwiczeń na doskonalenie odbicia piłeczki rakietką. Popatrzcie, odbijam piłeczkę i podnoszę raz jedną, raz drugą nogę do przodu. Lub też staję na palcach i wracam do góry na palce i powrót do góry i powrót. Bądź też, moi drodzy, staram się dotknąć podłogi i wstaję. Dotykam podłogi i wstaję. Dotykam podłogi i wstaję. Lub też, moi drodzy, piłeczka leży na rakietce, staram się dotknąć podłogi i wracam. Dotykam podłogi, wracam. Dotykam podłogi i powrót. I teraz, moi drodzy, jeszcze kolejne ćwiczenie. Może to być piłeczka położona na rakietce i idę dookoła slalomem. Staram się, aby piłeczka nie wypadła z rakietki. Na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko. A teraz Wasza kolej. Spróbujcie, życzę Wam powodzenia. Do zobaczenia.